Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w pięknym, słonecznym Chocoville. No i jak pewnie niektórzy zauważyli po tych kilku sekundach filmu, <laughs> powstała nowa linia kolejowa. Zrobiłem nową linię kolejową, która idzie przez środek naszego miasteczka i będzie ona miała w przyszłości bardzo, bardzo ważne zadanie. A jakie to będzie zadanie? Tutaj zrobimy ten taki duży, duży dworzec kolejowy. To znaczy o ten? Chyba o ten. O tu gdzieś będzie stał. Chyba że ściągnę z internetu jakąś fajną, zmodowaną wersję, która by wyglądała troszeczkę lepiej. Tu zrobimy taki wielkie centrum przesiadkowe, bo chciałbym z tej wyspy zrobić takie stare miasto. To znaczy tu będą kamieniczki, sklepy, centra handlowe. O ten fragment tutaj to będzie taki najgłówniejszy fragment naszego miasta. Więc tutaj będzie też właśnie dworzec kolejowy. No i dzisiaj chyba zrobimy sobie drogę do tego starego miasta, bo jeszcze go nie zbudujemy dzisiaj, ale na pewno trzeba będzie zrobić drogę i tak się zastanawiam, jakby ją tu pociągnąć. Albo poczekajcie, powolutku, powolutku. Zobaczcie. Tutaj zrobiłem most nad naszym przejściem, żeby nie było żadnego problemu. I tutaj za tą drogą ten most zamienia się w drogę pod spodem. To znaczy mamy moda, który nazywa się Metro Overhaul Mod i ten mod właśnie bardzo, ale to bardzo dużo różnych funkcji dodaje nam do transportu publicznego, czyli właśnie do metra, do pociągów i tak dalej. I między innymi dzięki temu modowi nasze linie kolejowe są w ten sposób właśnie budowane, że pod spodem spokojnie można puścić drogę. I są nawet takie przystanki kolejowe, jakby nad drogą, jakby wam to pokazać. O coś takiego, zobaczcie. Gdzie ja mam to? No, halo, co się dzieje? Czemu nie mogę tego postawić nigdzie? O coś takiego mi chodziło. Można zrobić stację nad drogą, więc to jest wielkie, wielkie, wielkie zaoszczędzenie miejsca. I mam dla was takie pytanie, jeśli zrobiliśmy te tory tutaj, to czy powinniśmy robić tutaj gdzieś jakiś przystanek, na przykład w tym miejscu? Bo w sumie to jest jakby odtąd, od tego przystanku daleko nie jest, więc teoretycznie dałoby się na piechotę przejść, ale w sumie to jest takie fajne miejsce, żeby tu ewentualnie jakiś przystanek postawić, więc możecie napisać w komentarzach, czy tutaj zrobić przystanek. No i dobra, tutaj te tory dalej idą.
I będą szły w tą stronę. A tu jest to takie rozgałęzienie. Tu zrobiłem nawet taki murek, żeby to ładnie wyglądało. I tutaj też jest rozgałęzienie, więc stąd można bezpośrednio połączyć się z głównym dworcem i z głównego dworca można też bezpośrednio połączyć się z tym przystankiem. Więc to będzie o tyle fajnie wyglądało i fajnie działało. No a tu będą tory, które będą szły gdzieś tutaj w górę i myślę, że gdzieś tutaj się zrobi przystanek jeszcze jeden, albo gdzieś tutaj trochę wyżej, w zależności jak będziemy zabudowywać ten teren. Oczywiście jeszcze nie mamy go dostępnego i to mi psuje wszystkie plany. Mam nadzieję, że niedługo dostaniemy. No a my dzisiaj będziemy robić drogę na nasze stare miasto i to będzie problem, to będzie całkiem duży problem, ponieważ przydałoby się, żeby ta droga obsługiwała taki dosyć ciężki ruch, no bo tutaj będzie na pewno bardzo, bardzo dużo samochodów jeździło, więc chciałbym zrobić jakąś taką drogę szerszą, coś w tym stylu, no może nie sześciopasmowa, na przykład coś ładnego, o, na przykład taka dróżka. I ona by tu sobie przebiegała tędy, pod tym mostem. No i co dalej? Jak to ma dalej wyglądać, bo na pewno powinna wpadać do tej drogi, bo to jest taka jakby nasza główna droga, ale też jest mały problem z nią, bo jest dosyć wąska. No niby ma dwa pasy, więc tyle samo ile ta droga by miała, ale jakoś taka... <laughs> Ta droga wydaje się mniej główna niż ta droga, którą chcemy budować i to jest problem. No dobra, ale najważniejsze jest to, że tu chcemy mieć most, więc od tego możemy zacząć. Powiedzmy coś takiego. No i ta droga, jakkolwiek by nie wyglądała, skręcałaby sobie powolutku w tą stronę. O, tylko można w sumie ją już zrobić tutaj po ziemi, elegancko, pyk. Dobra, ta droga by tu sobie tak ładnie już szła w stronę dworca i tu w stronę tych wszystkich, nie wiem, tu będą kafejki, budynki, wiecie. A z tej strony... Z tej strony to powinno iść pod spodem. I to może sprawiać mały problem, ale dobra, spróbujemy. Czekajcie. Zróbmy sobie tą drogę w ten sposób. Na razie. Nawet zakręćmy ją troszeczkę. O. Pyk. I jak to zrobić, żeby się mieściła pod tym... W sumie mieści się nawet już teraz, wiecie? Dobra, damy radę. To można troszeczkę obniżyć. O, żeby to nie było takie nagłe. To można obniżyć troszeczkę w ten sposób. Spoko. Czy to jest spoko. Zobaczcie, może być tak. Może być o w ten sposób zrobione. Ta woda nie powinna nam się jakoś specjalnie wylewać. Przynajmniej nie powinna tutaj jakoś terenu psuć. Nie będzie podmywało ulicy? Nie będzie. Jest spoko. Tu bym jeszcze troszeczkę podniósł, bo ta droga jest na takiej górce. O, żeby było równo, proszę bardzo.
Coś takiego. Tu wchodzimy pod spód i tu powinno być spoko. Dobra, to będzie już ok. Przy czym właśnie wpadłem na pomysł, aby te drogi wszystkie puścić w tunel albo puścić w jakiś wiadukt, żeby wiecie, to była taka jakby pseudo-autostrada, coś w tym rodzaju. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Tylko właśnie, no, popraw się. Nie to. Tu. O, dobra. O, to byśmy puścili tutaj. Tutaj powiedzmy... Wiem. Tutaj by wpadała do naszej głównej drogi. I to tylko będziemy musieli zburzyć nasze kamienice, albo je przesunąć przynajmniej. Nie, zdecydowanie zburzyć. Dobra, burzymy tę kamienicę. Na jej miejscu możemy zbudować coś zdecydowanie mniejszego. Możecie się tutaj budować dalej, drodzy sklepikarze, ale z mniejszym troszeczkę, z mniejszymi budynkami. I zobaczcie, to tutaj trochę trzeba dostosować, żeby to była taka główna droga, a żeby to była boczna. Proszę bardzo. O, coś takiego. Tylko co z tą drogą? W ogóle czemu wszyscy ludzie tą drogą jeżdżą? A, dobra, to tego nie przemyślałem. No to może poczekajcie, zróbmy to w ten sposób. Tą drogę tutaj troszeczkę skończę w tą stronę. Tu może być skrzyżowanie. Słuchajcie, ta droga to nie jest autostrada, ona może mieć normalne skrzyżowania. Tylko boję się, czy tego typu skrzyżowanie ma sens. Ma sens. O, ma sens. Dobra, zaraz wam wszystko pokażę. Z tego zrobimy drogę jednokierunkową. Właśnie tutaj po prostu dostałem oświecenia. Z tego zrobimy drogę jednokierunkową. Pyk. Nie w tą stronę, w tą. I przez to teraz to skrzyżowanie trochę w bok. To może być troszkę bardziej o tak. No, żeby ta droga nie była taka strasznie pokrzywiona. Nie, ja to muszę poprawić. O, zobaczcie. Ta droga będzie tylko jednokierunkowa i ta droga też będzie tylko jednokierunkowa. Przez co ludzie po prostu sobie stąd mogą skręcić tu, stąd nawet myślę, że stąd nie mogą skręcić. Czy tu zrobimy jakieś skrzyżowanie? Tu będzie skrzyżowanie, myślę. Albo tutaj. Tu będzie dobre miejsce na skrzyżowanie, więc ci ludzie, którzy będą chcieli skręcić w tą stronę, po prostu będą sobie skręcali tutaj wcześniej. Więc tutaj jedziemy prosto. Tutaj jedziemy prosto. Ok. A stąd jedziemy w tą i w tą. A tutaj na przykład będzie odwrotnie. Stąd możemy pojechać tutaj albo prosto.
O, stąd też możemy pojechać w prawo. Za to stąd nie skręcamy, bo będzie tylko niepotrzebny tłok. O, i stąd też idziemy prosto. A stąd idziemy prosto. I stąd też idziemy prosto. Dobra, tu będzie prosto i w prawo. Czy to ma sens, co mówię? Chyba ma. Mam nadzieję, że ma. Tutaj będzie problem mały z tym przejściem. Zaraz coś z tym ogarniemy. Tu trzeba zrobić może tunel. Tunel czy wiadukt? Tu możemy zrobić tunel. Mamy spokojnie miejsce. Tylko... Dobra, czekajcie. Przesuńmy sobie to. To dajemy w dół. O! Tutaj damy też troszeczkę w dół. Czy to wygląda? No, jest tunel. Bardzo ładny, tylko oczywiście musimy zrobić, żeby to ładnie wyglądało na górze. No dobra, zrobimy tak. I tak. Wystarczy? Myślę, że tak. Myślę, że jest spoko. Mógłbym je troszeczkę tutaj zwęzić. O tak i o tak. I jest dobrze, tylko oczywiście ten filar jeszcze tu przeszkadza. Przesuńmy go gdzieś tam na bok, żeby nie było go widać. I powinno być spoko, chociaż myślę, że ten tunel troszeczkę jest za niski jeszcze. Pogłębmy go odrobinkę. O, z tej strony będzie ładny zjazd, z tej strony będzie taki troszeczkę... Znaczy z tej strony będzie dobry, tutaj jest troszeczkę mniej łagodnie, ale możemy też to troszeczkę obniżyć w ten sposób. No i dobra, ludzie sobie będą tędy przejeżdżali bez problemu, a tu robimy skrzyżowanie. I tu robimy skrzyżowanie... Chwila, tak sobie patrzę. Dobra, tu robimy też skrzyżowanie. Przy czym, żeby nie było problemów z ruchem, nie można przejeżdżać przez drogę. Czyli też jest zakaz lewoskrętów wszędzie. Zaraz zobaczycie dlaczego. No w sumie troszeczkę bardzo utrudniam <laughs> tym kierowcom życie, ale to nic, ponieważ zaraz wam tutaj wszystko wytłumaczę. Wiecie co, stąd niech nie jedzie w tą stronę. O, tutaj będzie tylko taka jazda możliwa, dlatego, że jeśli ktoś chce sobie pojechać w tą stronę, może sobie pojechać o tak. A tutaj, jeśli ktoś chce pojechać w tą stronę, to też może przejechać przez tą jednokierunkową i na przykład tędy. Więc tu naprawdę nie będzie żadnego problemu z ruchem. Ewentualnie po prostu ludzie będą mieli troszeczkę dłuższy kawałek do przejechania. Dobra, co zrobić z tą drogą? O, okej, oni też tu mają bardzo ładny, przyjemny tunel. I wiecie co? To chyba powinno nasze problemy jakiekolwiek rozwiązać z ruchem. Przyspieszmy czas, zobaczmy, jak to będzie wyglądało.
Czy... O, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, poczekajcie, bo tutaj nie zrobiliśmy nam po prostu szybkiego ruchu. Proszę bardzo. Każdy może przejeżdżać bez problemu i po tej stronie też nie bójcie się przejeżdżać, tutaj też nie bójcie się przejeżdżać i chyba jest spoko. Wiecie co? Tak teraz patrzę na tą drogę i myślę, że tutaj gdzieś powinna jednak znaleźć się stacja, ta taka, wiecie, na górze. Tutaj albo tutaj, bo myślę, że ten fragment możemy zabudować spokojnie domami, ten fragment możemy spokojnie zabudować domami. Czy to będzie dobry pomysł? Myślę, że tak. Więc tutaj wszystko byłoby po prostu zapełnione mieszkańcami, oni by chcieli się przetransportowywać w różne miejsca. Chyba że nie tu, tylko tu na tym zakręcie może, przy uniwersytecie, co? Bo już nie mówię o tym, że tu powinien być przystanek, ale jest trochę mało miejsca, chyba że macie jakiś pomysł, jak tutaj można by jakoś wcisnąć przystanek, bo przystanek jest duży, zobaczcie, przystanek jest bardzo duży, tyle zajmuje miejsca i nie wiem, czy by tutaj się zmieścił tak, żeby to wszystko dobrze wyglądało. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, piszcie w komentarzach. Ja sobie zrobię taką sesyjkę któregoś dnia, przeczytam wszystkie komentarze, zobaczę, co proponujecie i coś z tym ogarniemy. A póki co, wiecie co, z tą drogą, wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Trochę kanciaście wygląda, ale to się oczywiście bez problemu poprawi. Myślę, że można ją dociągnąć aż do samego końca tutaj. Powiedzmy, że... Chwila, czy to jest ta ulica, czy to jest ta druga? To jest ta ulica. Gdy ją dociągniemy tutaj, o, powiedzmy, w tym miejscu, to w sumie nie musi być tak daleko. I tutaj na końcu tej drogi zrobiłbym rondo, bo to rondo będzie sobie miało drogę idącą w tą stronę, idącą w tą stronę, a tu może by się zrobił jakiś parking albo jakieś miejsce z portem czy cokolwiek. Więc czekajcie, zrobimy sobie tutaj rondo na samym końcu, na samej końcówce. Dwupasmowa, jednokierunkowa, takiej wielkości. No troszeczkę pomniejszmy. O, takiej wielkości rondo na tym końcu będzie. Z tego ronda będą sobie odchodziły drogi, żeby to wszystko mi się to rondo nie zepsuło, tylko w tą stronę, w tą stronę i w tą stronę. O! No i tu powiedzmy ta droga będzie sobie tutaj szła jakoś tak. Powiedzmy jakoś zakręcała tutaj. Z tą nie wiem, co na razie zrobimy, a ta może sobie iść Powiedzmy nad samą wodę i iść powiedzmy z biegiem wody. O, w ten sposób jakoś tam daleko, wysoko i tak dalej, i tak dalej. O, nawet troszeczkę podnieśmy, żeby woda nie zalewała. Wiecie co, to jest bardzo fajny pomysł. Naprawdę mam taką malutką wizję, jak to mogłoby wyglądać, żeby to było wszystko fajne. Więc tutaj by sobie ta droga szła. Tu trzeba zrobić to wielki dworzec. Tylko czy on się tu z... Ojoj! Ojoj! No dobra. To on by musiał być tutaj gdzieś, prawda? Ojoj! <laughs> A to może być problem. Czy ta jest mniejsza? Ej, come on. Ten dworzec jest zdecydowanie dużo mniejszy. Ta jest końcowa, o tą końcową nam chodziło, ale czemu to jest takie wielkie? Dobra, muszę koniecznie ze Steam Workshopu znaleźć coś mniejszego, a jeśli nie znajdziemy coś mniejszego, to trzeba będzie to przesunąć troszeczkę w bok. To wszystko, ale na razie niech to tak zostanie. Tutaj powiedzmy mniej więcej zajmiemy się tym, myślę, że w kolejnym odcinku nawet. Tutaj oczywiście drogi by dalej szły, więc tu gdzieś powinno być jeszcze jedno skrzyżowanie. Na przykład tu, gdzieś tutaj powinno być skrzyżowanie na 100%. Na przykład, czy to już będziemy robić rondo? Zobaczymy. Jak będą kłopoty, to będziemy robić rondo. Póki co myślę, że ronda nie trzeba. Tu by było jedno skrzyżowanie, tu by było rondo. Tu gdzieś by ta droga sobie szła. Ta droga będzie tu sobie szła jakoś tak już głęboko, głęboko, daleko w teren. A tutaj to trzeba by zabudować. W ogóle zobaczcie, ile fabryk potrzebujemy. To jest straszny problem. Czy powinniśmy zbudować troszeczkę biurowców? Myślę, że tak. Zobaczcie, tutaj można by postawić troszeczkę budynków obok tych torów, bo tu jest uniwersytet, więc z uniwersytetu ludzie skończą studia i od razu idą do pracy w korpo obok, <laughs> które jest. No, to jest cudowny pomysł. Mi się to bardzo podoba. I wiecie co? Nawet mam pomysł, żeby tutaj puścić pod torami. Czy zmieściłaby się taka droga? Bardzo mi się podoba w ogóle ten pomysł z drogą pod torami. To jest takie mocne zaoszczędzenie miejsca. Więc mi się to podoba. To skrzyżowanie będzie takie troszeczkę dziwne, ale jak to ładnie ustawimy, chyba niekoniecznie. A jak to ładnie ustawimy, troszeczkę w dół, o, żeby uzasadnić, dlaczego ta droga istnieje, bo ona powiedzmy wjeżdża pod górkę, więc jest bardzo ważną drogą służącą do wjeżdżania pod górkę. O, tutaj też możemy troszeczkę obniżyć. Pyk. O, dobra. Po prostu to będzie droga, która nie będzie wjeżdżała pod górkę. <laughs> I próbuję znaleźć, naprawdę, próbuję znaleźć sens dla tej drogi w tym momencie na siłę, ale dobra, może nie ma ta droga sensu, okej? Ustalmy, że nie ma sensu ta droga, po prostu robimy ją po to, żeby postawić obok niej biurowce. Okej, coś takiego. Czy ktoś tu się zacznie budować? Oczywiście, wszyscy się rzucili. Po prostu rzucili się na budowanie. Tym bardziej, że woda jest, prąd jest, więc o. Coś mi się tutaj nie podoba <laughs> z terenem, ale no dobra, może tak być. Jest trochę dziwnie, ale nic innego z tym nie zrobimy. Zasłonimy to drzewami, żeby nie było widać. What? Patrzcie, jakie level upy, co tu się dzieje od razu. Znaczy, podoba mi się, no okej, fajnie. <laughs> Mamy taki mały zakątek korpo. Oczywiście ludzie mają okna na pociąg, więc jak chcą sobie popatrzeć na przejeżdżający pociąg, to nie ma najmniejszego problemu. I chyba jest spoko wszystko. Tu coś jeszcze powinno być. Tu się... A, dobra, już wiem, czemu nikt się tu nie chce budować. Niech się ktoś tu pobuduje. Zapraszam. O, super. I zaraz to chyba poprzesuwam wszystko, żeby było obok siebie. Chociaż widzę, że wszystko jest w miarę obok siebie. Te budynki stoją normalnie prawie że połączone. Te przy torach trochę bym odsunął od drogi, żeby to ładniej wyglądało. O, troszeczkę je połączmy, żeby wyglądały na jeden duży budynek. O, proszę. Ty w ciebie, ty w ciebie. I w sumie tu by się miejsce jeszcze znalazło, ale dobra. O, tu damy takie coś. Ten możemy przesunąć bardziej w tą stronę, tu się zrobi drogę. I co tu jeszcze? Ten jest wystarczająco chyba. O, dobra. Ten zakątek jest w miarę ogarnięty. Tu jest jakaś przestrzeń pusta. Czemu tu taka pusta przestrzeń jest? Halo! Kto jest za to odpowiedzialny? I ten domek, czemu jest taki tutaj paskudny, malutki? Nie chcemy tu paskudnych, malutkich domków, chcemy... Powiedziałem, nie chcemy małych, paskudnych domków tutaj. Stop. No gdzie mi tu się budujesz na siłę? Nie, stop. O, zamiast małego, paskudnego domku może być mniej paskudna mała firemka. O. No, czy wy widzicie tego gościa? Co ty tu robisz, ziomek? Wy też tu się nie budujcie. Tu ma być pusto. Bo te budynki są troszeczkę zbyt blisko. <laughs> Troszeczkę bardzo zbyt blisko. <laughs> Zbyt blisko torów, więc troszeczkę trzeba odsunąć. O, nawet odsunę tak. Czy to wystarczy? Nie będą tutaj mieli problemów? Nie powinni. Dobra. Ten budynek też możemy trochę odsunąć, połączyć z wieżowcem.
O tak. Tutaj łączymy z wieżowcem i ten wieżowiec łączymy z tym budynkiem. Dobra, to wygląda jak po prostu jeden duży budynek i tak ma wyglądać. Dobra, nic tu już nie ruszam. Tak jak jest, niech już jest. Mamy małe korpo i to nie pomogło nam z zapotrzebowaniem ani odrobinkę, bo wszyscy nadal i tak chcą rejony przemysłowe lub biurowe. Dobra, stop. Wiecie co? To jest czas na zostawienie na razie naszych zapotrzebowań i skupieniu się na nas samych. A ja wam powiem, że zostawiłem na koniec odcinka taką wisienkę na torcie. Coś, po co prawdopodobnie tu przyszliście, bo przeczytaliście ten tytuł odcinka. Słuchajcie, nie ma miasta. Po prostu miasto nie istnieje, jeśli w tym mieście nie ma Biedronki. Więc musimy sobie postawić gdzieś Biedronkę. I myślałem, że najlepszym miejscem na Biedronkę byłoby gdzieś tutaj, przy tych domkach, na przykład w tym miejscu. Więc trzeba by zrobić jakiś parking, chociaż nie, ta Biedronka chyba ma parking wbudowany, zobaczcie. Specjalnie sobie ściągnąłem z mojego Steam Workshopu, proszę bardzo, patrzcie jaki, no nie wygląda to jak Biedronka taka prawdziwa nasza polska, ale może być, może być. Postawimy ją gdzieś tutaj. No powiedzmy, niech tu będzie Biedroneczka. I tą drogę chyba trzeba przedłużyć, żeby to wyglądało jak droga dojazdowa do Biedronki. Proszę bardzo. Tu mamy drogę dojazdową do Biedronki. Ona tam sobie może gdzieś tam się kończyć. Na końcu nikogo ta droga nie interesuje. Ale tak sobie też jeszcze myślałem, skoro mamy Biedronkę, co jeszcze polskiego możemy wybudować w tym mieście? Ściągnąłem jeszcze sobie stację Orlen i myślę, że ją też można gdzieś tutaj postawić, tak żeby ładnie wyglądała. Tutaj jest chyba spoko. Jak to wygląda? Nawet nie przyglądałem się. Poczekajcie, jest logo Orlen i to tyle. I tu jest jakiś billboard i jest sklep. Dobra, wygląda tak, jak powinno wyglądać. Proszę bardzo. O, nawet wiecie co? Dobra, nie, niech będzie tak, jak jest. Niech stoi tak przy drodze. Ewentualnie tutaj zrobimy dookoła Orlenu jeszcze taką dróżkę. Pyk i pyk. Nawet zróbmy z tego drogę jednokierunkową. Pyk. O. I w tą stronę będzie... O, tu będzie takie mini rondo. Żeby po prostu samochody się jakieś kręciły dookoła, żeby to wyglądało jak prawdziwa stacja benzynowa. Tu można by jeszcze jakąś myjnię dodać albo coś, ale niestety czegoś takiego już nie dościągałem do Cities Skylines, więc to może w kolejnym odcinku, jeśli w ogóle są jakieś myjnie albo tego typu... Wow, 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 co zrobiłem? Co ja zrobiłem? Chciałem tylko zmienić. Tu i tu. O, tak ma być. Proszę bardzo. Proszę bardzo. O.
No dobra, moi drodzy, w ogóle nie zajrzeliśmy ani razu do naszej drugiej części miasta. Co tutaj się dzieje? Chyba nic. Kompletnie nic. Fabryki fabryczą, ludzie ludzią i samochody samochodują, więc tutaj na razie nic nie robimy, chyba że macie jakiś pomysł, też oczywiście piszcie w komentarzu. A ja was zostawiam z tym tutaj rondem, ponieważ w kolejnym odcinku będziemy tutaj budować, a przynajmniej zaczniemy budować stare miasto, więc no cóż, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku, dzięki, że w ogóle dooglądaliście do tego do końca, bo te ogólnie odcinki z Cities Skylines mają naprawdę bardzo duży czas oglądania i bardzo się z tego cieszę. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć! Macham wam tym kursorem. Cześć!